Dlaczego takie mycie głowy może prowadzić do zakoli? Dodam, że chodzi o zakola u kobiet, bo u mężczyzn mechanizm powstawania zakoli jest zupełnie inny. Na tym filmie dziewczyna myje głowę, koncentrując się na włosach z tyłu i może jeszcze na środku głowy, ale tak jakby pomijała przód głowy i zakola. Nie mówiąc o tym, że ona drapie głowę, a paznokcie ma całkiem długie, no i jeszcze używa za dużo szamponu, ale to już jest zupełnie inny temat. A wracając do zakoli, jedną z najczęstszych przyczyn powstawania zakoli u kobiet, obok naciągania ciasnymi kucykami lub kokami, warkoczykami czy dreadami, jest właśnie niedomywanie tej części głowy. A głowę należy myć również z przodu, nachodząc około 1 cm na twarz. Zawsze staraj się również domywać twarz z makijażu, zwracając uwagę na te miejsca tuż przy linii włosów. Również jak robisz masaż, peeling czy nakładasz serum na porost włosów, to szczególną uwagę zwróć na zakola. A Ty zwracałaś uwagę na dokładne domywanie zakoli podczas mycia głowy i podczas mycia twarzy?